Niemagister Zarzycki. Będę kontynuował ten wątek dyscypliny paraolimpijskiej pod tytułem podnoszenie ciśnienia. Oczywiście, tak jak ja to widzę już na, na tej paraolimpiadzie, to byłoby w ten sposób, żeby były takie drużyny dwuosobowe. Czyli po prostu jedna osoba podnosi ciśnienie drugiej osobie. No i ja Państwu opowiedziałem już o jednym przypadku, jak to podniosłem jednej pani dyrektor ciśnienie. Bardzo podniosłem jej ciśnienie wtedy. Oczywiście nas wywalili wtedy z tej szkoły, to, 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 to druga sprawa, ale to nie jest tematem akurat już tego podnoszenia ciśnienia, bo wtedy to oni mi podnieśli ciśnienie. <laughs> Proszę Państwa, no ale, ale to nic. <clears throat> Opowiem Państwu, jak podniosłem ciśnienie panu dyrektorowi, poprzednikowi tych, tych drogich pań, które potem były dyrektor, dyrektorkami. Jak miałem wizytację. Ja tam już zresztą o tym opowiadałem troszkę, ale powiem Państwu może tak jeszcze parę szczegółów, których może nie mówiłem. Otóż, proszę Państwa, jak się pan dyrektor dowiedział, że ja będę miał wizytację, to zrobił mi najpierw takie szkolenie, jak się przeprowadza lekcje. A już uczyłem siódmy rok, to tak dla, dla, dla ciekawości Państwu powiem. Dlatego, że no moje lekcje no nie, nie wyglądały tak całkiem typowo, stereotypowo, standardowo, jak to wyglądają zwykłe lekcje, tylko wyglądały tak troszkę inaczej. No przykładowo, no, temat w dzienniku był wpisany po chińsku, albo po łacinie, albo jakąś, jakoś rymowany był, jeżeli, jeżeli po polsku nawet, no po, po niemiecku pisałem też, no w różnych językach. Pismem węzełkowym nie, nie, nie pisałem, ale planowałem, szczerze mówiąc. Pismem klinowym to chyba wpisywałem. No, mniejsza z tym, miałem tam jeszcze parę różnych pomysłów, jak, jak to zrobić z tematem lekcji. No a potem cała lekcja, no to taka, taki był troszkę, można powiedzieć, teatr, teatr jednego aktora, <laughs> a czasami więcej aktorów, no ale, ale to już mniejsza z tym. W każdym razie pan dyrektor mi zrobił takie szkolenie, żeby lekcja wyglądała normalnie, czyli tam mi tłumaczył, jak się, co na lekcji się robi, jak się pisze, że się pisze po polsku do, do dziennika i tak dalej, i tak dalej. No ale, ale jak już ta wizytacja na, nadeszła i wchodzi pan dyrektor z panem wizytatorem do mojej klasy, no razem ze mną oczywiście, i zobaczyli, że cała klasa ma bandażowane ręce i płacze. No dlatego wpadłem na taki pomysł, żeby poprosić klasę o przyniesienie bandaża, obandażowanie sobie prawych rąk i przyniesienie cebuli, położenie na ławkach, no i wtedy oczywiście wywołało to oczywiście płacz taki. No czyli <laughs> proszę Państwa, zgodzą się Państwo, że widok był taki, który natychmiast podniósł panu dyrektorowi ciśnienie do granic naprawdę możliwości. Pan, pan wizytator też chyba miał takie ciśnienie podniesione mocno, ale, ale tu, tutaj się nie wypowiadam, bo go widziałem pierwszy raz w życiu, więc nie wiem, jak miał normalnie, ale pan dyrektor miał na pewno wyższe o wiele niż, niż norma, normalnie. No i proszę Państwa, no ta wizytacja no, skończyła się oczywiście tym, że pan dyrektor mnie wywalił ze szkoły. I to była pierwsza wizytacja, jaką w ogóle miałem. I od razu, od razu z niej i oczywiście wyleciałem po tej wizytacji, po siedmiu latach. Czyli pierwsza wizytacja po siedmiu latach i od razu udało mi się ze szkoły wylecieć. Ale ciśnienie panu <laughs> dyrektorowi przy okazji podniosłem. Yy, tylko wiesz co, wyżej kamerkę. Yy, no i a tu tak instruuję mojego foto, fotokamerzystę, czy jak to, jak to nazwać, Drogi jest specjalista, no bo to jest taki z Hollywoodu tutaj wynajęty. Po polsku, <laughs> po polsku trochę umie, bo, bo to Polonus, no ale no mniejsza z tym. Proszę Państwa, no, no więc tak. Ym, yy, samo, sama ta wizytacja to jeszcze, jeszcze, jeszcze małe piwo, to, to pan dyrektor tak ciśnienie miał już bardzo wysokie, ale, ale to jeszcze nie koniec. Dlatego, że tego jeszcze chyba nigdy nie mówiłem na, na moim Niemagister T V. Yy, pan dyrektor chodził cały dzień taki, taki po prostu no, strasznie z wysokim ciśnieniem i taki, taki bardzo załamany. I ja sobie siedziałem w, w kancelarii i on tam wszedł. No i tak wszedł i tak siadł i tak się tak złapał się za głowę i <sighs> tak ciężko dyszał. Ja, ja, a mi było go trochę szkoda, <laughs> znaczy trochę, nie, nie trochę nawet, ale bardzo mi było, było mi go szkoda. No i zacząłem go jakoś tam pocieszać, no ale <laughs> pocieszcie Państwo człowieka, który jest po prostu zdruzgotany, no, że miał wizytację w szkole, no, ma tutaj takiego pana Zarzyckiego i, i, i taki cyrk się zrobi na tej wizytacji. No więc ja próbowałem tam różnie go pocieszać i w końcu nawet mówię mu tak: panie dyrektorze, niech pan się tak nie przejmuje. Dzięki, dzięki tej wizytacji to trafi pan do, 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 będzie pan sławny. On mówi tak: o tak, sławny to rzeczywiście będę. <laughs> Ja mówię, w, w gazetach będą o, o panu pisać. O, będą pisać, tak się uśmiechnął lekko. Ja mówię, panie dyrektorze, nawet w encyklopedii o, o panu będą pisać kiedyś. No i tak się uśmiechnął i, i to mu tak wtedy ulżyło, że tak powiem, bo tak się zaczął się lekko uśmiechać i tak się po, po, poczuł lepiej. No i proszę Państwa, poczuł się lepiej i następnego dnia ja do szkoły znowu przychodzę, a widzę, że on znowu chodzi taki, taki strasznie wściekły. No jak tylko mnie, jak tylko mnie zobaczył, to od razu leci do mnie i, i coś, to coś tam, co, coś tam yy, strasznie na mnie krzyczy. Ja mówię, co się stało, panie dyrektorze, co, co się znowu nowego wydarzyło? A to się okazało, że on zobaczył stopnie w dzienniku, jaki wystawiłem na koniec roku, bo to było, bo to było już w czerwcu, ta, ta wizytacja. No i okazało się, że pan dyrektor się bardzo zdenerwował, że cała klasa ma same celujące. Czyli po prostu cała klasa, która ten, ten, no, tą wizytację, że tak powiem, przeżyła, to dostała celujące. A szczerze mówiąc, na koniec roku oczywiście, z informatyki. A szczerze mówiąc, ponieważ ja nie wiedziałem, w której klasie to będę miał tą informatykę, tą wizytację, to ja wstawiłem tak prewencyjnie celujące wszystkim klasom, których, których uczyłem informatyki. Także po prostu wszystkie klasy, które uczyłem informatyki, miały same celujące, czyli średnia ocen sześć zero. No i okazało się, że pan dyrektor się strasznie o to zdenerwował i właśnie na mnie pokazuje, że no jak tak może być, no co, co, co to znaczy, no same celujące w, w klasie. Ja mówię, no <laughs> panie dyrektorze, no chciałem, żeby była wysoka, wysoka średnia ocen, bo pan dyrektor zawsze mi tłumaczył, jak jeszcze byłem nauczycielem, bo już tak, no w zasadzie już nie byłem, bo już byłem wywalony, tylko że jeszcze tak no miałem do końca roku tam do, dopracować, że tak powiem, no to pan dyrektor zawsze mi tłumaczył, żeby, żeby dbać o to, żeby oceny były wys- wysokie, no a tutaj starałem się na koniec, żeby już były najwyższe, jak się, jakie się da tylko. No i pan dyrektor Yy, pokazuje mi, no jak to możliwe, no co ty tu zrobiłeś? Na przykład dwójka, trójka na koniec celujący, albo czwórka, trójka celujący, jedynka, dwójka celujący. A ja wtedy mówię, panie dyrektorze, no ale to nie, niech się pan nie denerwuje, no bardzo, bardzo pana przepraszam, ale przecież pan tłumaczył na Radzie Pedagogicznej, że ocena końcowa nie jest średnią arytmetyczną ocen cząstkowych. Bo pan dyrektor nam zawsze to, zawsze to tłumaczył, żeby nie stawiać ocen takich średnich, że ktoś ma tam na przykład jedynka, dwójka, to średnia jest jeden i pół i postawić mu na przykład jedynkę niedostateczny i, i nie zdał. Nie, pan dyrektor tłumaczył, że ocena końcowa nie jest średnią arytmetyczną ocen cząstkowych. No i ja mu wtedy to przypominam, że panie dyrektorze, no niech się pan nie denerwuje, ocena końcowa nie jest średnią arytmetyczną ocen końcowych, więc niech pan patrzy, to się wszystko zgadza. No na przykład dwójka, trójka, na koniec jest szóstka, no czyli, czyli to nie jest średnia, to nie jest średnia arytmetyczna, więc wszystko się zgadza. Pan dyrektor się znowu załamał, znowu się złapał za głowę <laughs> i mówi tak, no po co ja się z tym idiotą sprzeczam? Przecież on nie, nie ma wykształcenia. Ja się tak śmieję, proszę państwa, dlatego że tu widzą państwo ten mój napis, nie magister, bo cały dowcip jeszcze polegał na tym, że ja byłem nie magistrem, czyli po prostu nie, nie miałem tego, tej pracy magisterskiej i uczyłem sobie w, w tej szkole. No i pan dyrektor sobie nagle zdał sprawę, że no rzeczywiście, że, yy, że ja tego wykształcenia nie mam. No i co on mnie tutaj będzie się denerwował, jak, jak to w ogóle nie ma żadnego sensu. No, no dobrze, no więc się tak trochę uspokoił i, i przy, przykazał mi, żebym do jutra to wszystko po, pozmieniał. Masz mi to wszystko, Wojtek, masz mi to wszystko po, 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 pozmieniać, te, te oceny. Ja mówię, no dobrze, panie dyrektorze, no jak pan każe, to, to ja to wszystko po, pozmieniam. No ja tutaj, ja, ja, <laughs> pan tu rządzi, <laughs> pan tu jest szefem. I proszę państwa, i tą rozmowę, bo to było w pokoju nauczycielskim, ale przez drzwi podsłuchiwały klasy, których ja uczyłem. No i, i ci ludzie potem się strasznie zdenerwowali i strasznie się bali, no bo łazili za mną po szkole i proszę pana, ale no niech pan nie zmienia tych ocen, no bo jak nam pan postawi jakieś tam trójki albo, albo dwójki, no to te oceny będą potem na świadectwie, bo to już była taka ocena końcowa na świadectwie i my nie zdamy na studia jakieś tam, na, na politechnikę, na, na fizykę chciałem iść tam, proszę pana, ja na medycynę, no niech pan tak, niech pan się zastanowi, co pan, co pan w ogóle chce zrobić, no i tak dalej. No ja im tłumaczyłem wtedy, że no słuchajcie kochani, no ja tu nic nie mogę, ja tu jestem podwładny, jak szef mi kazał pozmieniać, to ja, to ja pozmieniam, no nie, nie ma żadnego wyjścia, no bardzo mi przykro. No to łazili, prosili, płakali, no ale ja mówię, pozmieniam i koniec, no i obiecałem, muszę to zrobić. No i proszę państwa, no i pozmieniałem oczywiście. No i następnego dnia widzę pana dyrektora, a on znowu z bardzo wysokim ciśnieniem <laughs> niestety chodzi, znowu na mnie wrzeszczy z daleka. I ja, ja, ja mówię tak, panie dyrektorze, niech pan się uspokoi, niech pan powie spokojnie, o co panu dyrektorowi tym razem chodzi, bo, bo ja staram się zrobić wszystko <laughs> jak najlepiej, a pan się ciągle de- de- denerwuje. No i się okazało, proszę państwa, że Pan dyrektor się denerwował tym razem o to, że ja pozmieniałem nie te oceny, które, które trzeba było. Bo pan dyrektor <laughs> miał na myśli, żeby pozmieniać oceny końcowe. A ja, proszę państwa, pozmieniałem oceny cząstkowe. Czyli jak ktoś miał jedynkę, dwójkę, to żeby na koniec wychodziła szóstka, to ja dopisałem we wszystkich kratkach same szóstki, czyli tak sześć, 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 sześć. No narobiłem się jak głupi, szczerze mówiąc, bo w trzech klasach powpisywać, powiedzmy, no ja wiem, kilka tysięcy szóstek, to, to nie jest, to nie jest, <clears throat> to nie jest taka lekka sprawa. No ale, ale krótko mówiąc, zapełniłem wszystkie wolne rubryczki szóstkami. Tak, żeby ocena końcowa już tym razem była średnią arytmetyczną ocen cząstkowych. No bo jak poprzednio było źle, to mówię, zrobię tak, żeby było dobrze tym razem. Tak sobie pomyślałem po prostu w swojej jakby naiwności i takiej szczerości ducha. No i pokazuję panu dyrektorowi, że panie dyrektorze, no przedtem się pan złościł, że szóstka nie wychodzi z tych ocen cząstkowych. To niech pan teraz popatrzy, że akurat teraz już wychodzi. Bo niech pan patrzy. Jedynka, dwójka i dwadzieścia pięć szóstek to razem jest pięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem osiem pięć, coś tam, zaczynam tłumaczyć to po przecinku. I to po zaokrągleniu jest akurat sześć. I mówię, no panie dyrektorze, no chciałem, chciałem jak najlepiej. To nie, nie wiem, o co się pan teraz denerwuje. On, no przecież miałeś pozmieniać oceny, no miałeś pozmieniać, tam na mnie wrzeszczy. Ja mówię, no panie dyrektorze, no pozmieniałem. On mówi, ale nie te, nie te, baranie, nie te. Ja mówię, no to panie dyrektorze, to ja nie wiedziałem, które. Myśl, myślałem, że te. A on się znowu załamał i tak, <sighs> tak ciężko, ciężko wzdychał. I proszę państwa, yy, no może yy, w tym dniu tam ja go znowu tam pocieszałem, uspokajałem, tam powiem jakieś żarciki rzucać, panie dyrektorze, niech pan nie denerwuje, przecież <laughs> mnie już pan wywalił, więc <laughs> o co się tutaj w ogóle <laughs> denerwować. Oczywiście nie, nie, nie śmiałem się, broń Boże, ja starałem się tak zachować po, powagę. Aczkolwiek sytuacja, no ciężko było mi tą powagę zachowywać, ale, ale naprawdę potrafię czasami, no przed kamerą mi jest gorzej. No i proszę państwa, <clears throat> pan dyrektor był taki zdenerwowany ciągle, że tam jeszcze było tam parę dni do końca roku, więc on codziennie przychodził do, do tych klas, które, do tej klasy, która miała tą wizytację i po prostu na nich, na nich tam wrzeszczał. Jak wy się zachowujecie, co wy narobiliście, taki wstyd dla całej szkoły, okropne, okropna rzecz, no jak ja się pokażę w kuratorium i tak dalej, i tak dalej. Że będą musiały minąć cztery pokolenia uczniów, żeby to jakoś tam ludzie zapomnieli o tym wszystkim i, i, i tak dalej. No, no i tak po dwóch dniach tego takiego, że tak powiem, wyżalania się, to ta klasa powiedziała tak, że panie profesorze, niech pan do nas przyjdzie, no niech pan jakoś tutaj coś to wszystko załagodzi, no bo my już nie możemy wytrzymać z tym panem dyrektorem, no bo się ciągle na nas wydziera. A przecież my nie jesteśmy niewinni. No i ja do nich przyszedłem, no i tam jakoś ich, ich pocieszam. Aha, znaczy ja przychodzę do klasy, oczywiście taki zadowolony, no bo z nimi to tam już y, mogłem się uśmiechnąć, więc wchodzę taki po prostu, <laughs> że aleśmy numer odstawili.
<laughs> Natomiast patrzę, a tutaj klasa płacze. To znaczy nie, nie wszyscy płakali, ale, ale dziewczyny, no to, no to płaczą. Dlaczego płaczą? Dlatego, że pan dyrektor im groził, że tam ze szkoły powyrzuca, że im świadectwa nie, nie wyda, że im oceny te celujące pozmienia na, na jakieś tam dostateczne. No, no i po prostu y, dziewczyny płaczą, a chłopcy tacy, no tacy, można powiedzieć, y, smutni. Nie, nie, nie płakali, no może tam ze dwóch może płakało, ale, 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 ale reszta była smutna. No a ja wchodzę taki po prostu zadowolony i, i się tak, no tak mi, mi uśmiecham do nich. <clears throat> A oni tak. Przewodnicząca klasy do mnie tak. Och, panu to się dobrze śmiać. A ja sobie pomyślałem tak. Och ty, och ty, że tak powiem, y, uczennico, no, y, tak sobie pomyślałem. To mnie wywali, wywalili z roboty <laughs> i ty się tym nie martwisz, tylko tym się martwisz, że zamiast szóstki będziesz miała czwórkę e- ewentualnie, jak ci pan dyrektor tam obniży. No, <clears throat> więc się śmieję, śmieję się oczywiście dalej. No ale tam jakoś tam próbuję coś tam z nimi zagadywać, tak no bardzo grzecznie. A tu patrzę, otwierają się drzwi, wchodzi pan dyrektor. I pan dyrektor, <laughs> oczywiście jak mnie zobaczył, to się zdenerwował jeszcze bardziej. No i znowu na tą klasę wrzeszczy, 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 wrzeszczy tam jakoś. Yy, ja nie będę tego streszczał, no bo to było już tam ładnych parę lat temu. Yy, ale <clears throat> w końcu ta przewodnicząca klasy tak podnosi nieśmiało łapkę do góry i mówi tak: panie dyrektorze, no ale dlaczego pan na nas krzyczy? Przecież my tylko zrobiliśmy to, to, co, to, co pan Zarzycki nam kazał. A pan dyrektor się znowu złapał za głowę i mówi tak: no tak. No dlaczego ja na was krzyczę? Rzeczywiście. Przecież to nie jest wasza wina. Ja to w ogóle was powinienem przeprosić. Powinienem was przeprosić, że ten pan, i pokazał na mnie, że ten pan yy, was uczył tej informatyki. A ja się, ja się tak miło ukłoniłem i mówię tak, a ja was chciałem przeprosić, że ten pan mnie zatrudnił. <laughs> No i proszę państwa, tym akcentem za, zakończę ten odcinek, dlatego że on się robi strasznie długi. Natomiast niech państwo sobie obejrzą Mando Materny, to tam jest trochę więcej na ten temat, bo yy, potem, potem, potem prowadziłem głodówkę oczywiście, jak mnie pan dyrektor wyrzucił. I trafiłem do programu Mando Materny i tam do jeszcze innych wielu programów. Yy, no ale to już będzie na inną opowieść temat. Żegnam Państwa. No widzą Państwo, że podnoszę, potrafię podnosić ludziom ciśnienie, prawda? Zwłaszcza takim ludziom urzędowym. Przy czym, przy czym nikt, nikt nie umarł, no to od razu Państwu mówię, żeby, żeby nie było tak. Dobra, no to możesz włączyć.